Na Starym Mieście zakończyły się prace związane z budową Centrum Wspierania Rodziny. Budynek trzeba jeszcze wyposażyć.
Przy ulicy Podgórnej 8 powstaje Centrum Wspierania Rodziny. Prace budowlane już się zakończyły. W tej chwili trwa zakup i wyposażanie obiektu, co potrwa do końca roku, po czym jakby zarządzanie tym obiektem, tą kamienicą przejmie Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Będzie to miejsce, w którym osoby doświadczające przemocy w rodzinie, będące w kryzysie z tym związanym, będą mogły znaleźć schronienie. Znaczy, są tam takie dwa tymczasowe pomieszczenia mieszkalne, ale też jest pomieszczenie przygotowywane do spotkań, na przykład z psychologiem, z pracownikiem socjalnym, czy też z innymi osobami, które są w stanie tutaj pomóc w takiej kryzysowej sytuacji. Będą tam też prowadzone różne spotkania związane z działaniami czy Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych albo zespołu interdyscyplinarnego do spraw przemocy w rodzinie.
Inwestycja jest dofinansowana z funduszy unijnych i realizowana w ramach projektu Miasto od-nowa rewitalizacja Starego Miasta i Zatorza w Tczewie. Na zlecenie Gminy Miejskiej zadanie wykonywała firma PATMAT z Czarlina. Koszt zadania to około 800 tysięcy złotych.